Dzień dobry, dobry wieczór. Witam w kolejnym wydaniu Studia Festiwalowego na Żywo. Spotykamy się nietypowo, bo w poniedziałek, ale spotykać będziemy się także we wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę. Dlaczego? Bo to jest ostatni tydzień przed oficjalnym startem Festiwalu Biegów Polski Północnej. Emocje narastają, jest coraz więcej adrenaliny, bo to już w ten piątek, szanowni państwo, w ten piątek odbędzie się ta niesamowita, nietypowa i bardzo oryginalna edycja Festiwalu Biegów Polski Północnej. Powiedzcie w komentarzach, co u Was słychać, jak się czujecie w ten ostatni tydzień, czy wszystko gra. Dzisiaj o dziewiątej trzydzieści na naszym festiwalowym Instagramie rozpoczęliśmy serię takich wywiadów, serię live'ów Ostatni tydzień, pod tytułem Ostatni tydzień. Było nas trochę mało, także mam nadzieję, że jutro będzie nas więcej. Wchodźcie do naszego Instagrama, Instagrama Festiwal Biegów P P i tam codziennie o dziewiątej trzydzieści będziemy prowadzić transmisję, wywiady z tymi, którzy przygotowują się do Hard Runnera, do walki o Hard Runnera, do walki w naszym festiwalu. A dzisiaj, już teraz naszym gościem jest niesamowita osoba, Justyna Górecka-Mitoraj z Chojnic, która zrobiła nam niezłą niespodziankę. Wczoraj do mnie napisała.
Witam, witam wszystkich, hej!
Cześć Justyna, cześć Justyna.
Cześć Wam wszystkim.
Zrobiłaś niezłą niespodziankę, bo się nie odzywałaś, nie dawałaś znaku życia. Wiele osób się zastanawiało, czy ty w ogóle bierzesz udział w festiwalu, a wczoraj dajesz znać, że byłaś we Wdzydzach, pobiegałaś i zrealizowałaś swój cel na ten rok.
Tak, powiem, no, trenowało się troszeczkę, ale nie tak dużo jednak, bo była kwarantanna, pandemia, niestety nie można było nawet biegać do lasu, co było bardzo przykre w ogóle dla większości z nas, biegaczy. Ale nie wyobrażałam sobie, żeby nie pobiec Hard Runnera i wybrałam w sumie Wdzydze. I że można było rozpocząć walkę o Hard Runnera troszkę wcześniej, to nawet mi ten czas odpowiadał, więc postanowiłam pojechać na weekend. Co prawda pogoda w piątek była niekorzystna, bo troszkę padało i tak nieciekawie, więc mówię, no cóż, jak Hard Runner to trzeba zacząć od soboty, czyli sobota rano pobudka, piętnastka, tradycyjnie trasą Hard Runnera we Wdzydzach. Skończyłam na stadionie, stamtąd pobiegłam sobie Milę Kaszubską, wykąpałam się w jeziorze naprzeciwko hotelu Niedźwiadek.
To widzów było dużo.
Nie, nie, właśnie poczułam się jak mors po prostu. Weszłam sobie do wody, żeby się ochłodzić. E, Powiem, że pogoda była o wiele lepsza w sobotę, dopisała. Nie było tak upalnie jak zawsze jest we Wdzydzach. E, Później przerwa na obiad, odpoczynek, gdzieś to trwało niecałe pięć godzin i wtedy mówię, no co, no to ta, ta dyszka i piątka, no to biegniemy. I no co, no zrobiłam dyszkę z Wdzydz, spod stadionu do Gołunia i tam na trasę na Olpuch, bo tak generalnie nie, nie kojarzyłam tych tras poza trasami Hardrunnera. Zakończyłam przy hotelu, włączyłam sobie znów zegarek i pobiegłam do Wdzydz, znów do Niedźwiadka, więc tam skończyłam trasę czterech dystansów, a najgorsza trasa była niedzielna, bo niestety pogubiłam się, <laughs> bo chciałam zacząć <laughs> ze stadionu i wbiegłam i po prostu pogubiłam się, bo biegłam na miejsko, miejscowość Juczki wzdłuż jeziora, no i wtedy mówiłam, ojejku, teraz co dalej, w prawo, lewo, już byłam zmęczona, więc pobiegłam sobie w prawo, oczywiście zawsze wbiegłam z wodą mineralną, dobiegłam do jakiejś miejscowości na Szyszenajda, no tak, i tam zrobiłam nawrotkę, woda mi się skończyła, ale fajnie, że znaleźli się mili, miłe osoby, które mnie wspomogły, bo zapytałam się, czy, czy by wspomogły biegacze, biegacza wodą, więc dostałam tą wodę i następny ten półmetek, czyli dziesięć kilometrów pokonałam i jeszcze obiegając stadion, muzeum wdzydzkie i kończąc znów na stadionie.
Szenajda?
Powiem szczerze, że już na stadionie biegając już miałam ten półmaraton dwadzieścia jeden pykło sto, tam wiadomo ile, ale mówię, pobiegnę dwadzieścia jeden trzysta, żeby tak przypieczętować tego hardrunnera, ale to mnie troszkę kosztowało, bo czułam w nogach, że jednak te dwa dni dały w kość, bo gdybym biegała spokojnie, tak jak się należy, w piątek troszeczkę zacząć, w sobotę, niedzielę, to by było całkiem inaczej, ale naprawdę warto.
No. Słuchajcie uważnie Justyny, bo ona jest jakby takim żywym przykładem na to, co was czeka w ten weekend, bo niektórzy wybierają się do Wdzydz.
Będzie gorąco.
Tak, niektórzy wybierają się do Wdzydz, także słuchajcie jej uważnie, jak będziecie mieli problemy, to się do niej zgłoście, bo ona już te tereny festiwalowe w tym roku ochrzciła
No. Tak jest.
swoimi dystansami. No i powiedz, jak, jak tobie było, czy brakowało ci tej całej biegowej rodziny i, i, i czy mimo, mimo tego, że ten festiwal, festiwal był inny, czy warto było w nim wziąć udział?
Powiem tak, na pewno atmosfera, która zawsze towarzyszy każdemu biegowi na festiwalu Biegów Północnych czy na Kaszubach biegają, no jest po prostu rewelacyjna. To, to jest bez dwóch zdań i tego naprawdę mi brakowało, bo jest też rywalizacja i jest naprawdę bardzo fajnie.
Ale że rok temu postanowiłam, że przebiegnę tego Hard Runnera i Kaszuby biegają, więc się nie poddałam. To nie, nie ma naprawdę żadnych ograniczeń, po prostu siła serca, walki, po prostu się idzie, biegnie, przebiegnie się ten cały dystans i taka satysfakcja jest, że się udało, tak? I pandemia minie, to się wszystko skończy i będziemy wszyscy szczęśliwi i, i po prostu nie ma co się załamywać, a nie, nie, nie rozumiem siedzieć w domu i, i, i po prostu nic nie robić. Trzeba coś zrobić, wyjść. Właśnie szkoda, że no, nie było więcej osób, tak, że to się biegnie samemu, no ale da się, da się, można.
Wiele osób mówi, że w związku z tym, że biegnie się samemu, to jest też trudniej, bo trzeba samemu walczyć, samemu jakby wziąć te litry wody, samemu gdzieś tam na tym cudzysłowowym survivalu prosić kogoś, żeby pomógł, dać, dał łyka wody, trzeba samemu sobie radzić, jak człowiek się zgubi na trasie.
Tak. Mhm.
Na pewno było to też ciekawe przeżycie.
Jest trudniej. Tak, jest trudniej, ale ja nie jestem osobą, która by mi się poddawała, tak, więc mówię, no był moment taki na tym półmaratonie, że po prostu pogubiłam się i teraz mówię tak, już byłam zmęczona, powiem szczerze, że po tej dziesięć tam prawie pykło, już po, po kilometrach i, i ja już byłam po prostu zmęczona i mówię tak, no pobiegnę w lewo, ale teraz co, pogubię się i jak tu wracać, tak? Mówię, nie, po prostu to wolę dobiec te dziesięć kilometrów i zwrócić tą samą trasą, chociaż chciałam zrobić taką samą pętlę, no ale no, nie pamiętałam do końca, tak? Jednak to jak się biegnie z kimś, no to jest łatwiej, ale to nie ma ograniczeń, naprawdę, po prostu tylko siła walki i naprawdę wszystko można zrobić.
Tak jak ja, tak jak ja mówię, siła woli, walka, ambicja.
A satysfakcja jest wielka, satysfakcja jest wielka.
No i, no i myślę, że to jest najważniejsze takie doświadczenie, ta satysfakcja, że jak już spotkamy się z biegaczami i swoimi kolegami, koleżankami, to wtedy, to wtedy będziemy mogli...
Nie, no ja muszę się spotkać w Żukowie, już wszystkich zapraszam.
Tak.
Wszystkich zapraszam serdecznie oczywiście na oficjalny start w Wdzydzach. Na pewno pogoda dopisze, bo już sprawdzałam pogodę, więc będzie naprawdę słonecznie, hard, hardkorowo jak zawsze. E, ale już się nie mogę doczekać, kiedy będą starty w Żukowie. Po prostu już zaciskam rączki i na pewno się zapiszę na dyszkę, bo nie wyobrażam sobie, że mnie tam nie będzie. E, no i cóż, i po prostu tęsknię za wszystkimi. No, po prostu no, Kaszuby biegają, to są, to są naprawdę super biegi i super atmosfera. I chciałabym, żeby wszystkie się odbyły, no chociaż nawet w późniejszym terminie, ale jednak, żebyśmy się spotkali i chociaż wtedy porozmawiali i pobiegali, to jest coś wspaniałego.
Ja się boję, że jak już wszyscy się spotkamy, to ka- każdy będzie miał tyle do powiedzenia, że my do czwartej, piątej rano będziemy siedzieć i rozmawiać.
No, no to dobrze.
Bo tu Justyna będzie mówić, jak to biegała we Wdzydzach, się gubiła, tu Kasia będzie mówić, jak to gdzieś tam w Skrzeszewie hardrunnera robiła, tutaj Stasiu będzie mówił, jak to on kąpał się w jeziorze we Wdzydzach i, i jak to wszystko też wyglądało.
Mhm.
Także no, będzie ostro. Niektórzy mówią, że chcą do Żukowa nawet, nawet namioty.
No i super, i właśnie, i właśnie tak ma być.
Właśnie, i tak właśnie ma być. I, to, i tego właśnie, za tym chyba wszyscy tęsknimy. Nie tylko biegi, ale właśnie, żeby się spotkać, pogadać i, i o to w tym wszystkim chodzi. Po prostu.
Justyna, a jak, a jak byś mogła zachęcić e, po tym twoim przeżyciu festiwalowym, jak byś mogła jeszcze zachęcić tych, którzy nas oglądają, jeszcze się zastanawiają, czy w ogóle warto w takim biegu wirtualnym wziąć udział, jak byś mogła zmotywować taką osobę, żeby jeszcze weszła na zapisy info i dokonała rejestracji?
Mhm. No, po prostu bym powiedziała, no nie ma na co czekać, no po prostu, jeżeli biegacie, trenujecie, no to cóż, no to właśnie tym bardziej, że są biegi wirtualne, to jest jeszcze większe wyzwanie, tak, dla samych siebie, że tak jak powiedziałeś wcześniej, trzeba biec samemu i to jest taka siła walki. To pokazuje tego hard runnera, bo trzeba ukończyć ten dystans. Mi też było ciężko na półmaratonie, też się po, prawie poddawałam, że mówię, nie, ja już to przejdę, już nie mogę, już po prostu odpadają mi siły, już, już, już wstawałam, ale mówię, nie, muszę to dokończyć, tak. To jest bieg i podchodzimy do tego po prostu uczciwie i biegniemy to, tak? Obojętnie, ktoś biegnie, ktoś tam idzie na rowerze, ktoś tam sobie idzie z kijkami, ale o to chodzi, żebyśmy walczyli. I zachęcam wszystkim, naprawdę bardzo warto i ja będę zawsze polecać tę imprezę.
A co byś mogła doradzić takim osobom jak ja, które w piątek zaczną rywalizację o Hard Runnera, bo ja też podejmę się tej walki, ale jak tak opowiadasz, to się coraz bardziej boję, coraz większa adrenalina, stres już powoli śni się po nocach, jak to będzie wszystko wyglądało.
Mhm.
Jakie masz porady dla tych, którzy wystartują samemu, będą biegać, jak oni mają postępować?
Mhm. No na pewno y, trzeba się dobrze nawadniać y, kilka dni wcześniej, jakieś węglowodany, więcej jeść węglowodanów, żebyśmy nie dostali jakiejś kontuzji, jakieś masaże sobie, sobie trzeba włączyć. E, nie zapominajmy o tym, jak biegniemy, żeby wziąć właśnie wodę ze sobą, tak? To jest podstawa, bo bez tego to naprawdę ciężko jest. No i rozsądek, tak? Jeżeli czujemy, że biegniemy, ale łapie nas jakiś tam skurcz, czy, czy po prostu już czujemy wycieńczenie, no to zwolnij, tak?
No woda jest bardzo ważna, nie wiem, nie wiem czy pamiętacie, jak zawsze przed startem, zawsze, no nie zawsze, ale jak była taka,
Rozsądek ponad wszystko i naprawdę damy radę.
nie wiem czy pamiętacie, jak, nie wiem czy jak pamiętacie, jak była taka słoneczna, ciepła pogoda i na festiwalu, to właśnie było na festiwalu, dyrektor wychodził przed startem i mówi punkty z wodą co dwa kilometry i każdy się cieszył.
Każdy w swoim tempie. Super.
I, i, i myślę, że trzeba, trzeba też to pamiętać, że na takim biegu tradycyjnym we Wdzydzach mieliśmy punkt z wodą co dwa kilometry mogliśmy się napić, dlatego trzeba to sobie pomnożyć i tyle wody też wziąć ze sobą, to jest bardzo ważne.
Tak. Mhm. Tak. Tak, no mówię, ja właśnie miałam butelkę Z wodą litrową, ale wiem, że są takie kamizelki, zresztą na ultra taką kamizelkę miałam.
Nie, nie, nie wiem,
Tu akurat nie wzięłam, bo widziałam, jaka jest pogoda, tak, że ten, ten, ta butelka litrowa mi wystarczyła, chociaż na półmaratonie było za mało. Więc właśnie podkreślam to, że trzeba o tą wodę zadbać i najlepiej, żeby ją wziąć sobie na półmaraton, troszeczkę więcej, bo nie będzie tej sytuacji, że będzie właśnie punkt żywieniowy, że będą banany, będą jakieś izotoniki, będzie woda, że tego będzie brakować. Właśnie.
Powiem szczerze, że mi teraz też się wody zachciało pić, ale nie przygotowałem sobie, bo dużo zadań dzisiaj.
<laughs> Kurczę, no zdrówka życzę.
Ale, ale ty masz, ty masz wodę, tam widziałem.
<laughs> Ja przygotowałam. Ja mam.
No to wypij za mnie wtedy.
<laughs> Ja mam.
Y, no słuchaj, Justyna.
I ty musisz się, słuchaj, na, na, nawadniać, bo bez tego to będzie ci ciężko. I wszyscy oczywiście, którzy będą brali udział, to na, namawiam wszystkich na, na dobre wypicie wody.
Nie no, trzeba. Wody.
<laughs> Wody.
Wody.
Wody, wody. Oczywiście wody. <laughs> Tylko.
Znaczy się, y, powiedz tak z ciekawości, czy tawerna była otwarta?
Mhm. Tawerna?
No.
Yy, nie. Yy, wiesz co, yy, ja tylko yy, uzupełniałam, powiedzmy, swoje jakieś tam yy, zakupy w takim sklepiku, co był na rogu we Wdzydzach.
Ta pod wieżą. Tak?
Do tawerny nie doszłam, chociaż yy, powiem szczerze, że dużo było turystów, dużo było turystów właśnie na polu biwakowym yy, i widziałam, że sołtys też na rogu ma otwartą restaurację.
Mhm.
Podejrzewam, że bardziej obiady na wynos i, i po prostu oddalone stoliki od siebie. Ja schowałam się sama, po prostu sama sobie robiłam jedzenie i, i nie było żadnego problemu.
Bo biegacze lubią wieczorami, jak są na weekendzie, to iść do tawerny.
Ale myślę, ale powiem tak, że jak byłam w sklepie i mówiłam, że właśnie biegałam te cztery dystanse, a czekałam na półmaraton w niedzielę, to pani mówiła, o, to wy już jesteście.
Dlatego pytam.
Ja mówię, nie, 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 wszyscy przyjadą w następny tydzień, to będzie się tutaj działo. Więc myślę, że te inne po prostu knajpki będą otwarte i tawerna również, no bo to jest po prostu syn, taki symbol tej imprezy, tak?
Znaczy się
No wszyscy biegają, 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 a później chcą się zrelaksować i tak dalej. No ja nie wypiłam sobie piwa, od, bo sklepik był zamknięty po dwudziestej, bo kończyłam biegi i mówię, no to idę do domu, <laughs> do pokoju, no i poszłam spać, ale na pewno to brakuje bo, bo ogólnie osobom, żeby odreagować i, i po prostu, żeby te mięśnie też odpoczęły, ale na pewno to będzie wszystko otwarte, bo tam już powoli się wszystko otwiera.
Słuchajcie, w ten, w ten weekend, y, ja jeszcze nie zalecam, kto jedzie do Wdzydz, niech jedzie, życzymy wszystkiego najlepszego.
Mhm.
Natomiast cza, cza...
Ja, ale ja, a ja, a ja, a ja nie mówię końca, bo ja tak planowałam sobie, że może na tą piętnastkę też przyjadę, więc nie wiadomo, może się zobaczymy.
No, ale chciałem powiedzieć, że czadu to my damy za rok, to będzie piąty jubileusz, to tam będzie trzeba dać czadu.
Wow.
Robić super.
Nie, to, to, o, to, to będzie się działo.
Tam chyba na cały weekend jedziemy.
O no, <laughs> to będzie się działo, na pewno.
No.
Lepsze niż Orkiestra Świątecznej Pomocy, to będzie po prostu Bania.
No to co, Justyna, czekasz teraz na medale, Hard Runnera i koszulkę, żeby potem yy, chwalić tym.
Ojej. Oj, tak, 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 tak. Z dumą, żeby włożyć tę koszulkę i po prostu powiedzieć sobie, tak, mam Hard Runnera, zdobyłam.
No dobrze.
Tak jest.
No dobrze, to dziękuję Tobie bardzo. Może chciałabyś jeszcze coś przekazać tym, którzy o tego Hard Runnera będą walczyć, a będą walczyć w całej Polsce, bo w Bełchatowie, w Poznaniu, w Olsztynie, w Warszawie, no ale też niektórzy przyjadą do Wdzydz, ci, którzy mocno są związani z tym miejscem.
Mhm.
Także jakbyś chciała coś jeszcze im przekazać, to proszę bardzo, to jest Twój moment.
Ja Wam życzę tego, żebyście ukończyli te cykle, żeby, żebyście nie mieli żadnych kontuzji, wszystko z rozsądkiem, dużo wody pić. I powiem tak, kto jest zdecydowany na Wdzydzę, polecam, bo tam nie ma zasięgów, tam po prostu jak wjeżdżamy, to jest właśnie dodatkowy punkt, że tak powiem, tego miejsca, wjeżdżamy, nie ma telefonów, nie ma es em esów, cisza, głusza i tego czasami nam brakuje, dlatego zdecydowałam się na Wdzydzę.
<laughs>
A z drugiej, to, to mówię, to jest, to jest coś pięknego i bym chciała pozdrowić całą moją rodzinkę, <laughs> moją Olusię i wszystkich, który, którzy są dla mnie bardzo bliscy. O, tak na koniec.
Szanowni Pani, Szanowni Państwo, dziękuję bardzo. Była z nami Justyna Górecka-Mitoraj, ówczesna mistrz biegają i wielka gwiazda pomorskiego terenu, hard runnerka dwa tysiące dwudziestego roku z Chojnic.
Dziękuję. Dziękuję.
Wielkie brawa.
Mam, mam nadzieję, mam nadzieję, że bieg, który będzie właśnie blisko mojego miejsca zamieszkania, czyli w Sworach, że się odbędzie, więc mam nadzieję, że będzie.
No, trwa, trwają, trwają konsultacje, dyrektor konsultuje się cały czas, także ja też mam nadzieję, że się spotkamy w Swornych Gaciach.
No właśnie. Właśnie.
To dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Do zobaczenia.
Dobranoc.
A my zostajemy jeszcze chwilkę tutaj w studiu festiwalowym na żywo. Zadawajcie pytania, ja spojrzę, co tutaj macie nam do powiedzenia. No i szanowni Państwo, Justyna mówiła, że we Wdzydzach nie ma zasięgu, że trzeba się oderwać, natomiast w związku z tym, że jest ta wirtualna formuła tej naszej imprezy, to jak będziecie mieli zasięg, to bardzo jako organizatorzy prosimy, żeby ten wynik nam podesłać, żeby, żeby tutaj wszystko było w porządku, bo jak dostaniemy wszystkie wasze wyniki, to być może uda się nam dostarczyć do Wdzydz jakieś tam nagrody dla was, tak żebyście mieli już to jak najszybciej. Także jak będzie możliwość, to już po piętnastej jak najszybciej próbujcie ten wynik nam przesłać, bo to będzie dla nas znak, że jesteście we Wdzydzach, że walczycie i być może będziemy mogli was odwiedzić.
Tak jest.
Tak jak powiedziałem, zapraszam na naszego Instagrama o godzinie dziewiątej trzydzieści, wtorek, środa, czwartek, piątek będziemy prowadzić rozmowy na żywo na naszym Instagramie, także bądźcie z nami, obserwujcie nas na Facebooku codziennie do niedzieli spotykamy się o godzinie dziewiętnastej, a w biegowy weekend w godzinach startów będziemy lecieć na żywo.
Ja jeszcze przypomnę Wam, jak wygląda harmonogram tegorocznego Festiwalu Biegów Polski Północnej. Generalnie od piątego czerwca można pokonywać te dystanse, natomiast ja, ja, my organizatorzy zalecamy, żeby pokonać ten festiwal w tych dniach, jak to miało być w formie tradycyjnej, od dwunastego do czternastego czerwca. W piątek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści rozpocząć piętnaście kilometrów, w sobotę o godzinie dziesiątej dziesięć kilometrów, po południu o siedemnastej pięć kilometrów, w niedzielę nad ranem o godzinie dziewiątej dwadzieścia jeden kilometrów, a o czternastej jeden przecinek sześć kilometra. To jest wszystko, co mam Wam do powiedzenia. Jeszcze spojrzę na pytania, które tutaj do nas macie. Mam nadzieję, że każdy jest dobrze przygotowany. Nie ma żadnych pytań, jak tutaj widzę. Także dziękuję Wam bardzo, życzę powodzenia w tym ostatnim tygodniu. Pamiętajcie, żeby dobrze się przygotować, bo już w piątek startujemy, a na koncie w naszych reportach mamy już kilkanaście hardrunnerów, także wielkie brawa dla nich, wielkie gratulacje. Cieszymy się, że jesteście, cieszymy się, że walczycie, a my będziemy walczyć w piątek, także wszyscy sobie gratulujmy nawzajem, trzymajmy też za siebie kciuki, za tych, którzy dopiero walkę rozpoczną. Ja Wam dziękuję i dobrej nocy, do zobaczenia.